Siemanero, Doman z tej strony. Czwarteczek. Czwarty dzień. Tak naprawdę będzie trzeci dzień działań. Co? Ustawiam konia. Jeszcze tylko wywalę sobie te wzmocnienia tam w tunelu. Czyli te, jeszcze to dzisiaj rozwiercę. Stawiam konia i co? I targamy go. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy przystanek, czy stodoła. Dobra. Biorę się, no i jeszcze go poczyszczę z tego wszystkiego, z tych spawów. I go dopiero zacznę sobie targać. Już będzie tak na tip-top przygotowany. Dobra, powywiercam, porobię co mam robić, widzimy się, stawiamy kamerę i ciągamy dziada. No i dobra. Wyjąłem je. Odwierciłem sobie wszystko od góry tu. Poleciałem to od góry, będzie łatwiej później spawać. Co którąś tam zostawiłem przewierconą na wylot, że jak później przyłożę, to je sobie szósteczkami ładnie podkręcam do spawania. No tak to sobie Doman wymyślił jak zawsze. No są trochę połamane. Ta jest prawa, czyli z tej strony. A ta jest lewa, ta jest mniej. Całe uderzenie poszło na prawą stronę. To będzie zabawy, żeby to trochę uformować. Damy radę. Teraz co? Już konia zaczepiłem. Sobie sprzątnąłem z wiórów. I co? To będę musiał zdjąć z tego względu, że tu będę chciał później tym kątownikiem zaprzeć się po samej krawędzi, otwór hak i ładnie górą rozciągnę sobie ten tunel, przeklepię, później tym profilem też centralnie na środku, bo jak widzicie, to wszystko siedzi. Pyk. I ją wciągnę z powrotem w tamtą stronę. No i co? I następnie pójdziemy w tą stronę. Będziemy to słupkiem wszystko naciągali. Także mam tutaj taki pas, tym pasem słupek pociągnę. Wytrzymuje duże ciężary, dużo już nim ciągałem. Także powinno być dobrze.
No i dobra, pierwsze pociągnięcie poszło, nawet to ładnie wszystko to wróciło. To się ładnie zeszło, ale jeszcze ją trzeba dociągnąć, ale żeby górę dociągnąć, to teraz trzeba tutaj ten dół. Ale to już jutro. Ale to już jutro. Bo muszę jeszcze patent wymyślić na to. Niby mam, ale muszę go wymyślić. Miałem odtąd zaczynać, ale pierwsze polecę od środka i później będę szedł do prawej. Jakoś tak. Aczkolwiek przez noc może mi się jeszcze koncepcja zmienić. I tyle. No ale teraz chcę tu pociągnąć i później stopniowo iść w to, a później albo jeszcze w międzyczasie na jednego dodatkowego konia tu postawię i pod ukos. Tak jak należy wyciągnę ten słupek, że wyciągnął go pod ukos i on powinien mi się z automatu wkręcić. Dobra. Fajrant, lecę do domu. Pozdro doma. Dobra, piątek, piąteczek, piątunio! Wczoraj tak naprawdę, kurde, niewiele zrobiłem, z dupy to szło. Tyle się umordowałem, żeby to wyciągnąć, bo wiecie, nie ma tu jak przecinakiem podchodzić, ja też, żeby nie porwać tego, no nakombinowałem się i zeszło się. Tu tą ścianę grodziową sobie górą pociągnąłem, powiem wam, że fajnie już tu wyszło. No ale jeszcze siedzi, tu siedzi, tu siedzi jak serwo, to wszystko wbiło. No tu silnik głowicami uderzył, tu głowicą jedną, tu głowicą drugą, ale tu bardziej, bo to poszło z automatu, no to wiadomo. Dobra, ja biorę się, muszę jakieś patenty tu poszykować, coś wymyśleć, żeby tu fajnie tą ścianę grodziową w tym miejscu wyrwać. No i co, i później tu się za słupek bierzemy. Powiem wam, że taki mam pomysł i nie mam pomysłu, żeby to szarpnąć. Nie mam części, nie mam nic, muszę wszystko stare co było, czyli tą ćwiartkę muszę całą zreanimować. No i wymyśleć jak tutaj ten słupek tak logicznie. Mam taki pas, tym pasem mam plan tu pierdzielność, ale to w późniejszym etapie. A póki co, tak jak mówię, biorę się i robię patent, żeby tu ładnie polecić z tą ścianą grodziową. Lecimy i miejmy nadzieję, że piąteczek szybko przeleci. Wzmocnienie wywalone. No i taki patencik. Dwie ósemeczki wzmocnione. Od dołu jest płaskownik jeszcze. Przez kołnierz i przez tunel jest przewiercone. Kątownik po środku. Oczko.
No i co, próbujemy. Zobaczymy, czy to wszystko powychodzi. No i teoretycznie powinno się to zacząć rozkładać. Myślę, jak tu kamerę ustawić. Dobra, na razie ją tak postawimy i zobaczymy, co się będzie działo. No i dobra, koniec na dzisiaj. Tunel, jak widzieliście, pociągnąłem. Jeszcze przez ten kołnierz, który musiałem wyjąć. No to już się zaczęło ładnie rozkładać. Myślę, że jeszcze jedno dobre złapanie, pociągnięcie. I to powinno elegancko wrócić na swoje miejsce. Ale i tak jestem zadowolony po tym, jak to się rozeszło. To wyjąłem z tego względu, żeby zaczęło się rwać, żeby tego nie porwać. Teraz co, tutaj formuję. To już to powyciągałem. Jeszcze takie podopieszczanie zostało. Tu już pod serwo. Praktycznie jest wyciągnięte do dopieszczenia, tylko zostało tu przy ścianie, przy słupku tą ścianę pociągnąć i ona tu wyjdzie. Ale zacznę sobie w poniedziałek tu blachę muszę dospawać, pociągnąć cały próg, bo on nie dość, że deczko do góry poszedł, to jest do środka złamany, nawet widać. No i te fałdy tu powstały. A dlaczego tak się stało? Jak łamała się podłużnica, to się łamało, to z automatu tutaj jest to wzmocnienie i to wzmocnienie pociągnęło to wszystko. To też już w miarę fajnie wróciło, tu jeszcze jak się dociągnie z tym słupkiem, wszystko elegancko się wyprostuje. Jak już widzicie, wczoraj tutaj to pociągnąłem, to było wyłódkowane. To samo tu.
Później muszę podciągnąć tutaj ten róg i wszystko ładnie się powinno zlicować. No i tunel, tak jak mówię, tunel to jeszcze jedno dobre, dobre złapanie. Taką szeroką szczęką to tu złapię. Ładnie to pociągnę. Później jeszcze tylko tamtą ścianę dociągnę. Ładnie to doformuję. I tunel mamy z głowy razem z tym. No i słupek. Myślę, że w poniedziałek, najpóźniej we wtorek skończę go naciągać. I zostanie co? Zostanie poskładać to, odbudować podłużnicę, bo niestety no nie mamy podłużnicy. Pozaspawywać to, co on tam narzeźbił, podoprowadzać to do ludzi. To samo z tą podłużnicą, te wąsiki wszystkie, co potraciło przy odcinaniu. Wszystko to podorabiać, doprowadzić do kultury. I co? Składać do kupy, wymiarować, spasować. I po robocie. Dobra. Na razie kończę. Widzimy się jeszcze później. A, no i jeszcze to, jak widzieliście, też wyjąłem. Tu będę na luzie wszystko formował. Jak już mówiłem, prawa jest w lepszym stanie. Pierw sobie prawą, a później względem mniej więcej lewą, bo ona troszkę tak jakby się różniła. Doformuję i będziemy już tu później wszystko pasowali w tunelu. Dobra, idę się przebierać.